Jesteśmy na A B Parku.
Siemka.
No i dzisiaj chcę sobie potrenować do różnych zawodów. No, bo ja ostatnio byłem trzeci w Holandii w kategorii do siedemnastu lat, a Julo pierwszy we Wrocławiu.
Tak.
W kategorii, no, w kwalifikacjach do Mistrzostw Polski w kategorii do czternastu lat.
Kwalifikacja.
Dlatego dzisiaj sobie popraktysujemy razem z wujkiem. No i możemy w sumie przechodzić do dalszej części odcinka. Ja już ogólnie dzisiaj jeździłem, jestem rozgrzany. No i stwierdziłem, że nagram wam odcinek, bo ostatnio mało nagrywam i chcę nagrać więcej. Stwierdziłem, że coś nagram. Zrobię sobie teraz jakiegoś line'a na rozgrzewkę i nagram wam Jula. Dobra, teraz wymyśliłem pomysł, że nauczę się flary przez ten transfer z quartera w walla. Ja ogólnie już robiłem, co nie, tylko dziwne to jest i chcę się nauczyć tak ładnie, że robię sobie na dużych rampach na zawodach i wysoko. Dobra, zrobiłem z pierwszej, ja się w ogóle z tym nie wkleiłem. No a pod zawód będzie słabe, jak splatuję, bo nie będę miał prędkości, dlatego muszę się wkleić.
Siema Maciek!
Powiedz coś więcej.
Zrobiłem mój rewind kickless, rewind kickless na step upie z pierwszej.
Zrobił z pierwszej widzę, mocny triczek. Teraz już było lepiej, teraz było lepiej o wiele, wysoko. Dobra, do końca sesji zostało nam jeszcze dwie godziny, bo jest siedemnasta, a skatepark jest do dziewiętnastej, dlatego mamy jeszcze dużo czasu na practice i chcę się nauczyć trój dobrze, bo się ostatnio oduczyłem i mam plan, że sobie zrelearnować dwa flipy, ale to jeszcze wam nie obiecuję tego, postaram się, ale nie wiem, czy zrobię. Dobra, zrobiłem trójkę kickless bar i trzy sześć bri whipa, dlatego teraz tego trzy sześć bri whipa se zone-upuję i spróbuję do bara.
Let's go. Jordi się ostatnio nauczył piony, przed chwilą zakręcił i zaraz zrobi.
Zrobię.
Teraz zrobi.
Teraz.
No. Przed chwilą zrobiłem trzy sześć umbrella heel drugiej próby. Mega fajny triczek, dlatego teraz zrobię. Zrobi? Zrobi. Aj, blisko. O, ale sketchy. Fajny trik, ale sketchy strasznie. Spróbuję zrobić jeszcze raz. Teraz twoja kolej.
Ale zaraz zrobię. Spokojnie.
No dawaj.
No robię, robię.
No dawaj, czekam.
Poczekasz, poczekasz i zrobię dzisiaj, zobaczysz.
Widzę, jak Julo nie zrobi flary, no to musicie mu dać unfollowa na Instagramie.
Jeśli co? Jeszcze raz to powiedziałeś?
Jak nie zrobisz flary, to mu widzę, ci dają unfollowa na Instagramie.
No dobra.
No to ta taka umowa.
Zobaczymy, jak będzie mi dzisiaj szło.
Dobra, idę się napić i pójdziemy na juniorską z Julem, bo mnie boli kolano i nie chcę na dużych rampach na razie śmigać, bo nie chcę się rozwalić. A drugiego lipca lecimy z chłopakami do Eindhoven, Julo leci, Jordi leci, dlatego będzie też mega mocny content stamtąd, bo oczywiście coś nagram. No i mam mocny plan, ale to już zresztą zobaczycie później, jak będziemy w Eindhoven. Mega światło widzę mryga na tej juniorskiej, nie wiem dlaczego, ale jesteśmy z Julem. Pośmigamy się na rurze.
Na bękach.
I na bękach, dokładnie. No ja na rurze nie jestem jakiś super, dlatego...
Ja tak samo.
Dla, dlatego nie spodziewajcie się czegoś mocnego. Jeszcze mnie kolano boli.
Bardziej na bękach.
Nie, ja chcę rurę, ja bardziej na rurze. No, dlatego nie spodziewajcie się czegoś mocnego, ale postaram się coś zrobić fajnego, jakieś triczki. Ło! O kurde! A całą rurę prawie zrobiłem. Ej, przenosimy się na street? Julo, pa co robię?
Ej, już nigdy nie jeżdżę na streetie. Ej, przenosimy się na street? Ała! <laughs> Ała! Dobra, i co, idziemy stąd, bo bolało mnie kolana, teraz mnie boli wszystko. Dlatego teraz wam nagram Jula, jak robi flarę. Chociaż nie wiem, czy zdążę, mam cztery procent w GoPro, ale najwyżej nagram z telefonu albo po prostu podładuję tego GoPro. Dobra, widzę, Julo robi flarę. Na materacy na razie będzie próbował i będę się na razie starał nagrywać jak najmniej. Nagram wam dopiero już, jak będzie robił bez materacy. Dlatego ma, bo mam cztery procent w GoPro i nie chcę marnować i na materacy i tak nie odjedzie, to nagram wam już, jak będzie robił bez nich. Zrobisz?
Zrobię.
No i klasa. Grzechu powiedział, że też robi flarę. Najeżdżasz teraz? Dawaj, mam trzy procent w GoPro, kręć! Dobra, widzę, jesteśmy po lekkiej przerwie, ponieważ GoPro się rozładowało. No, chłopaki zakręcili oboje, robią dalej i teraz ich wam nagram. Jo, dobrze, wywal materac. Leci Grzechu. On ogólnie już kiedyś flarę próbował, ale mu nie wychodziło i robi jeszcze raz. Już kiedyś flarę próbował, ale mu nie wychodziło. O, git? O kurde.
W ogóle się nie obróciłem.
No. Bo patrz!
Na dziś chyba pas, ale, ale niedługo zrobię.
Tak? Bo wtedy się obracałeś za bardzo, a teraz za mało.
Teraz za mało, no.
Wyświetlę wam jeszcze jakieś próby Grzecha z telefonu, jak robił wcześniej, bo teraz się obrócił za mało, a wcześniej się obracał za bardzo i nie umie jakby tego wyczuć. No, powiedział, że spróbuję innym razem, ale Juro... Ju, Juro. Ale Julo robi dalej. Dawaj. Masz jakieś jeszcze dwie minuty. A i Grzechu odpuścił na dzisiaj.
No ja na dzisiaj odpuszczam, zrobię to innym razem, ale cieszę się, że się przełamałem zakręcić.
Wow! Git? Robisz jeszcze?
No, odpuszczam chyba.
Dobra, widzę, Julo nie zrobił niestety, odpuścił, zrobi innym razem. Dlatego no, widzimy się w innych odcinkach. No, siema. Wow.